Pierwszy rozbiór Polski w sto sekund. Traktat rozbiorowy został podpisany piątego sierpnia tysiąc siedemset siedemdziesiątego drugiego roku w Petersburgu. Rozbiór Polski pierwszy odbył się przez trzy kraje: Rosję, Prusy oraz Austrię. trzydziestego września tysiąc siedemset siedemdziesiątego trzeciego roku został ratyfikowany przez Sejm Rozbiorowy w Warszawie, oczywiście przy niejako pomocy wojsk rosyjskich, które pilnowały, żeby ten, ten rozbiór został ratyfikowany. Na rzecz Austrii Polska straciła osiemdziesiąt trzy tysiące kilometrów kwadratowych i dwa miliony siedemset tysięcy mieszkańców. Na rzecz Prus trzydzieści sześć tysięcy kilometrów kwadratowych, pięćset osiemdziesiąt tysięcy mieszkańców. Na rzecz Rosji dziewięćdziesiąt dwa tysiące kilometrów kwadratowych i milion trzysta tysięcy, y, mieszkańców. Łącznie Polska i Litwa utraciły dwieście jedenaście tysięcy kilometrów kwadratowych i cztery i pół miliona mieszkańców. Nad Polską dalej swój protektorat utrzymała Rosja. Z założenia pierwszy rozbiór miał być, nie miał być ponawiany, miało się na tym skończyć, ale jak się skończyło, wszyscy doskonale wiemy. Dziękuję za uwagę, zapraszam do skomentowania, ocenienia na moje pozostałe filmy, na moje pozostałe kanały. Dziękuję za uwagę.